Poranne pytania Radia Olsztyn. Krzysztof Kaszubski, witam Państwa. Dzisiaj naszym gościem jest poseł Prawa i Sprawiedliwości Zbigniew Babalski, były wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi. Witamy serdecznie, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, 20 lipca czerwonym kolorem oznaczone zostały 4 gminy w powiecie działdowskim, po jednym w powiatach nidzickim i olsztyńskim oraz 3 w powiecie ostródzkim. Ten czerwony kolor dotyczy rozprzestrzeniania się afrykańskiego pomoru świń, czyli słynnego ASF, i tego oznaczenia dokonała Komisja Europejska. I tutaj pojawiły się od razu protesty ze strony rolników. Rolnicy uznają, że te działania Komisji Europejskiej są ponad miarę, jeśli chodzi o to, ile tych ognisk zakażeń ASF-em zostało wykrytych w tych konkretnych powiatach.
Nie dziwię się rolnikom, ponieważ ja też jestem zbulwersowany, ale panie redaktorze, jeśli dobrze pamiętam i czytałem dokumenty, to małe sprostowanie. Rozporządzenie wykonawcze zespół przy Komisji Europejskiej wydał 29 lipca, a całość weszło chyba w życie od poniedziałku, jeśli chodzi o trzecią strefę, czyli najwyższy stopień. Dlaczego się rolnicy denerwują? No przecież to jest niewspółmierne działanie, restrykcyjne działanie w stosunku do zaistniałego zjawiska. Ja przypomnę, że tam w sumie <clears throat> to jest Radomno, powiat Nowe Miasto, gmina Rybno, Rybno chyba Kolonia, tam jest 17, w Radomie chyba 9 sztuk. W związku z tym działania tego zespołu, bo to nie jest decyzja komisji, tylko zespół, a komisja to akceptuje. Działania tego zespołu zostały zaakceptowane przez komisję i wydaje mi się, tak jak powiedziałem, niewspółmiernie restrykcyjne w stosunku do zjawiska, jakie nastąpiło. Niemniej
Panie pośle, a co oznaczają te czerwone strefy? Tak wytłumaczmy słuchaczom, którzy nie są związani z rolnictwem.
największe problemy, jakie tylko mogą być. Ograniczenie absolutnie ruchu z gospodarstw, niebezpieczeństwo przy obrocie stada, które są w czerwonych strefach, chociaż przypominam, że przecież te zwierzęta mogą być zdrowe, bo będą badane. W związku z tym same kłopoty dla rolników. I tutaj jest sytuacja taka, największe problemy, które mogą powstać, to oczywiście obniżka cen w skupie. W ostatnich tygodniach widzieliśmy trochę trendy zwyżkowe, jeśli chodzi o ceny.
wagi zwierzęcej. Natomiast jeśli chodzi o trzodę, natomiast po tych decyzjach spadek cen jest przewidywalny i tego się najbardziej boją rolnicy. No, nie daj Boże, jakby
Czy tam są zakłady mięsne, bo one też powinny być objęte restrykcjami?
są zakłady mięsne, chociażby w powiecie ostródzkim Miłakowo duży zakład mięsny. I to jest sytuacja no, dość mocno skomplikowana, aczkolwiek Ostróda, powiat ostródzki to jest ta część południowa, gmina Grunwald, gmina Dąbrówno, Ostróda i miasto i Ostróda gmina. Miłakowo na razie nie zostało tym dotknięte. Natomiast cały powiat nidzicki, cały powiat działdowski, cały powiat nowomiejski to jest trzecia strefa. Ale teraz, panie redaktorze, no, co zrobić, jeżeli nie mamy na to wpływu? Bo to się stało w Brukseli, decyzja została podjęta w Brukseli. Mam nadzieję, że ci ludzie, którzy podejmują takie decyzje, liczą się z tym, że to uderzy bardzo mocno w rolników. Ja mam świeże jeszcze pismo, które otrzymałem, bo podjąłem decyzję już w piątek, 29, o mojej interwencji u krajowego lekarza w Ministerstwie Rolnictwa, u byłego ministra Jurgiela Krzysztofa, który jest europosłem, z prośbą, żeby po prostu szukać jakiegoś ratunku dla tych gospodarstw. To jest na tym terenie, przepraszam, ale to jest ważne, na tym terenie to jest około 450 tysięcy sztuk świń, 1800 gospodarstw, więc proszę zauważyć, mówię to do radiosłuchaczy, jaka to jest skala problemu dla tych ludzi, dla hodowców. Minister rolnictwa Grzegorz Puda podjął decyzję o uruchomieniu 200 milionów złotych z budżetu państwa w celu ratowania sytuacji, jeśli chodzi o próbę rekompensat dla rolników. Największa kwota, 150 milionów złotych, będzie przeznaczona na ten element, o którym wspomniałem na początku, najbardziej dotkliwym, nad ewentualnym spadkiem cen podczas skupu, ponieważ przy trzeciej strefie no szczególnie pojawiają się różnego rodzaju podmioty skupujące, pośrednicy i wtedy to właśnie pośrednicy na tym po prostu robią największe interesy, a najwięcej traci rolnik. To jest jeden z filarów, o którym tylko wspomniałem, bo jest ich aż 5.
A jak rolnicy będą mogli dochodzić takich swoistych odszkodowań? W jaki sposób ten mechanizm ma działać?
Dobre pytanie. Dobre pytanie, ponieważ chcę jeszcze zaznaczyć, że Będą objęci również rolnicy nie tylko teraz od 29 lipca, ale również tam, gdzie ASF występował <clears throat> w pierwszym i w drugim kwartale bieżącego roku. Tutaj oczywiście instytucją wspomagającą na pewno jest Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Wnioski będą już, to jest uruchomione, wnioski będą uruchamiane od przyjmowania wniosków od 6 sierpnia do końca miesiąca, bodajże do 27 sierpnia. Do programu został włączony również Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, jeśli chodzi o na przykład wsparcie finansowe przy kredytach lub przy problemach finansowych, bo przecież rolnicy biorą pożyczki, biorą kredyty, więc tutaj pomoc państwa też będzie. W sumie, powtarzam, 200 milionów złotych, największa kwota będzie dotyczyła rekompensat poniesionych przy spadku cen. Natomiast również będzie około 15 milionów złotych na program bioasekuracji. 50% będą zwroty kosztów poniesionych przy bioasekuracji, a więc przy zakupie różnego rodzaju materiałów do dezynfekcji i wykonywania też tych czynności. I jak wspomniałem, jest to świeży dokument, posilam się trochę, tutaj zerkam. Trzeci filar, na przykład osłona finansowa zaciągniętych zobowiązań cywilnoprawnych. Wsparcie dla rolników 15 milionów złotych.
Czyli jeżeli rolnicy brali kredyty jakieś na produkcję tej trzody chlewnej, to mogą liczyć na pomoc.
Państwo odsetki, państwo będzie brało na siebie odsetki. Szczegóły, i to będzie wydatna pomoc. Szczegóły będą oczywiście przekazane w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i w Krajowym Ośrodku Rolnictwa. I chciałbym jeszcze wspomnieć, że w tym programie pana ministra Pudy, ministra rolnictwa, jest też zapisany program na wiele lat, Krajowy Program Odbudowy. I z tego programu również będą mogli skorzystać rolnicy na przykład na tak zwane przetwórstwo oraz skracanie łańcucha dostaw. To są na przykład małe rzeźnie, tylko ten program będzie trwał, ten nabór już się zaczyna też w sierpniu, ten program będzie trwał i do rozliczenia będzie aż do 2026 roku, a więc w okresie pięcioletnim, bo to są dość poważne, duże inwestycje. I na koniec jeszcze powiem, jest też program odbudowy stad. W sposób dramatyczny pogłowie świń w Polsce spada i w tym programie ministra rolnictwa również są pieniądze na odbudowę stad, na przykład na zakup nowych partii po to, żeby te stada odbudować. Na koniec powiem tak, panie redaktorze, jeżeli powtórzę to, co powiedziałem, jeżeli nie jesteśmy w stanie zapobiec zmiany tego rozporządzenia wykonawczego, bo Izba napisała do komisarza Wojciechowskiego, ja również tam interweniowałem, to na tą chwilę, bo to jest dopiero trzeci dzień funkcjonowania, to na tą chwilę należało zrobić krok do przodu i poszukać wsparcia finansowego dla tych wszystkich, którzy zostali dotknięci. Nie tylko rozporządzeniem wykonawczym 29 lipca, ale również w pierwszym i drugim kwartale i taka decyzja ministra rolnictwa zapadła.
Te wszystkie decyzje i Komisji Europejskiej, i ministra rolnictwa wskazują na gaszenie pożaru, ale czy ten pożar, czyli ASF, w jakiś sposób przygasa, czy jednak cały czas jesteśmy takim miejscem, gdzie ASF ma po prostu doskonałą pożywkę i jesteśmy krajem, który może mieć kłopoty bardzo poważne z eksportem wieprzowiny?
Panie redaktorze, nie chcę być nudny, ale ja nie rozumiem aż tak restrykcyjnych kroków, bo tutaj Izba poruszyła ten temat też w sposób niezwykle wyraźny. Najczęściej strefa trzecia, ta najgorsza, jest ustanawiana w promieniu 10 do 20 kilometrów max. A u nas, jak patrzę na mapę, co zostało zrobione, to te odległości sięgają nawet 40 kilometrów. Dlatego to wzburzenie jest takie duże i ja też nie rozumiem, że to jest działanie prewencyjne. To jest działanie pewnie prewencyjne, ale mocno restrykcyjne. 1800 hodowców tym rozporządzeniem zostało dotkniętych. Dlatego my jako posłowie, ale również Izba przede wszystkim piszą i protestują. Co z tego będzie, zobaczymy. Ja się cieszę, że znalazły się natychmiast pieniądze. To jest naprawdę niebagatelna kwota i jestem przekonany, że jeśli będzie potrzeba, to ta kwota zostanie zmniejszona. No oczywiście walczymy już, tak naprawdę przecież byłem w resorcie. Od 2012 roku. Tam były pierwsze ogniska na Podlasiu się pojawiły. Nie były to działania mocne i zdecydowane i niestety puściło to później po latach i dzisiaj mamy poważny problem. Nie chciałbym, żeby to było tak jak w Hiszpanii kiedyś, że trwała ta walka z ASF-em, nie chcę straszyć, ale trwała ta walka z ASF-em prawie 30 lat. W związku z tym może dlatego aż tak restrykcyjnie zespół działający przy Komisji Europejskiej podchodzi do tych stref.
Bardzo dziękuję. To były poranne pytania Radia Olsztyn. Dzisiaj naszym gościem był poseł Prawa i Sprawiedliwości z Warmii i Mazur Zbigniew Babalski, były wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi.
Dziękuję panu, dziękuję radiosłuchaczom Radia Olsztyn.
Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.